Witajcie widzowie, a w dzisiejszym krótkim filmie pilarka Greencut stanie się nakiem. Przy okazji będę starał się dopasować do niej też od razu filtr, bo ona jest bez filtra. Ktoś mi tam kiedyś na szorcie zwrócił uwagę, że ona nie ma filtra. No ja po prostu nie mam do niej filtra, no nie ma filtra. <laughs> Bywa czasami tak, nie? Nie ma filtra, to nie ma filtra. Także w dzisiejszym odcinku pilarka Greencut staje się nakiem. Tak jak Wam już, nie wiem, czy wspominałem, czy nie, ona ma i tak już karter od naka, ale to tak naprawdę mało ważne od czego. To wszystko jest bardzo podobne. Jak widzicie, świeca Husqvarny, składak to składak. Pogubiłem. Zobaczymy zaraz, jak wygląda świeca. No, świeca mokra. Ostatnio troszkę chodził na wolnych, takie jakieś tam zabawy. Także świeca mokra. Jest też ustawiony na bogato na wkręcie L. I tym sposobem, widzowie, mamy drugi gaźnik założony. Podpinam jeszcze tylko cięgno ssania i Greencut stanie się zaraz nakiem. A żeby to miało jeszcze sens, to muszę wymienić szarpak.
Dla porównania chciałem Wam pokazać tutaj dwa szarpaki. Jaka jest tutaj różnica? Mieścimy się w kadrze, zmieścimy się. Widzicie? Jest różnica w kształcie. Tu koła są prawie identyczne. I co na plus w tym szarpaku? Zobaczcie, to jest jakby więcej chłodzenia. Tutaj nie ma tej krateczki. Także tutaj jest w tym szarpaku większa... No widzicie zresztą, że widzicie więcej przez ten szarpak, tak? Tutaj znacznie mniej. Te szyny są mniejsze, ciaśniejsze. Ten szarpak ma dużo większą przepustowość powietrza. Stąd też ta moja zmiana. I tutaj to jest tak jakby szarpak Naka, tylko bez naklejki. Oczywiście nie zapomnijmy o kierownicy powietrza, deflektorze takim, można powiedzieć, prymitywnym, ale jednak zawsze coś tam jest. Jak to tu będzie pasować? A nie. Jakby stąd był. Karter Naka, szarpak Naka, pasowanie otworów idealne. Bez żadnego problemu to wszystko ładnie się dokręca. Pięknie pasuje. Ja dokręcam tutaj na maksa moim wkrętakiem 3 Nm. Jeszcze troszkę to dociągnę zwykłym imbusem. Pracuje pięknie. Troszeczkę, bo może jeszcze będę to odkręcał. Nie wiem, z jakichś innych różnych dziwnych przyczyn. Może coś nie będzie pasowało. Co teraz? Porównanie obudowy. Wiadomo, ta obudowa nowa, idealnie dopasowana kolorem do rozruchu, do starteru, do rączki szarpaka. Zaraz zobaczycie. Za chwilkę. A może nawet teraz. O, zobaczcie, tam widzicie. Identyko, także fajnie. Komponuje się pięknie. I to jest tylko zwykła obudowa. Tamta była przykręcona z góry. Tak, nie wiecie. To było tak. I teraz się okazuje, jak się tak przyjrzałem, to jednak ta obudowa jest od Naka, czy tam jakieś inne pilarki Naka podobnej, cięższa. I też jest właśnie inaczej wykonana. Zobaczcie. Izolacja termiczna, jakaś dodatkowa wkładka, tutaj zabezpieczająca chyba właśnie obudowę. Te dziury tutaj nie są tutaj na wylot, tak? Tu jest szczelnie. Nie widzę tutaj otworu zima, lato. Tu jest troszeczkę to inaczej.
Tak poza tym wszystko bardzo podobnie. Także tak to wygląda. I zobaczymy, jak to będzie pasowało. Pamiętajmy o cięgnie ssania. Ona się wypina. Żeby nie przykręcić się, nie dziwić, że tutaj ono jest odpięte. Ułożenie przewodów. I chwila prawdy. Ja tam jeszcze nie widzę, wy już widzicie. Bo jestem tutaj z tej strony. Układam wszystko poprawnie, żeby tutaj przewody się nie przycisnęły. Ale tak to będzie, widzowie. Tak to trzeba kręcić. I tak oto Greencut już, można powiedzieć, stał się nakiem. Albo nawet niekoniecznie nakiem. Dlaczego tego też nie przykręcałem mocno? Bo zobaczcie, nie sprawdziłem tego, on tak nie średnio się chowa. Jak coś, to będę musiał to poprawić. Dlatego mówię, to jest teraz wszystko skręcone tak prowizorycznie, na szybko. Też prawdopodobnie być może będę wymieniał tutaj jeszcze filtr właśnie, bo idzie, idzie, idzie ten filterek na filtr papierowy. A w tym momencie wracamy do tego filtra, bo ta pilarka nie miała filtra i niestety nie mogłem nią ciąć, nic też przeciąć, nic spróbować, nawet jakbym miał okazję. A teraz sobie już zobaczymy, czy to będzie tutaj leżeć. Czy jest na to szansa tutaj. No i jest szansa, widzowie. Jest ok, zobaczcie. Mamy filtr wreszcie do naka. Czy on tutaj dolega? Wychodzi na to, że dolega dość ładnie. Czyli pozostaje to tylko tutaj teraz skręcić ładnie, dać świecę i zrobić próbny odpał. Jak widzicie, kolorki pasują. Pilarka wygląda zacnie, zaczyna mi się to naprawdę podobać. Jak na takie majsterkowanie domowe i taka, można pilarka powiedzieć, zbudowana dość tanim kosztem. Ogólnie pilarkę bym kupił <clears throat> nową, to też będzie tanim kosztem, tak? Ale zbudowana taka jakby troszeczkę własnymi siłami, własnymi jakimiś tam umiejętnościami. Jeszcze raz sobie to mierzymy. No i to jest to, czego ja właśnie lubię, dlatego polecam Wam zawsze tą uszczelkę wkładać tu. Nie wiem, czemu ona tam zostaje. Załóżcie tą uszczelkę tu, poprawnie ją ułóżcie, żeby nie ulegał odkształceniu. Jeżeli nie macie tej uszczelki, można tutaj dać jakiś o-ring, ale czy to się sprawdza, to też nie wiem, bo ja dotąd chińskich pilarek tak nie użytkowałem.
No i co, widzowie, mamy to. Teraz tutaj trzeba dać jakiś motylek, jakąś śrubkę, no bo tutaj niczym to nie przykręcimy. Czy filtr się mieści, czy to się zapina, to się okaże. Widzicie? Zobaczcie. Nie jest wcale proste dopasowanie filtra do takiej pilarki. Jest dość spore naprężenie. Ja to mogę zapiąć na siłę, jednakże ten filtr znowu nie pozwoli zamknąć tej budowie tutaj. Także jak nie urok, to wiecie co, nie? Jednakże już do testów, żeby nie było też komentarzy, że pilarka pracuje bez filtra. Będzie pracowała chwilowo. Tak. Jak Wam się podoba teraz maszyna? No, trzeba zatankować, można byłoby ją odpalić. Już mi się nie chce, ale jeszcze to zrobimy.
To świnia jakaś, no. Co to za świnia nie chce zapalić?
Co?
To się i tam.
Nie, no ten gaźnik jest drugi, nie wiem. Halo, halo widzowie, co myślicie, że taką chińską pilareczkę tak sobie od razu uruchomicie? Od razu będzie wam pracowała pięknie. Już się pożegnaliśmy, miało się uruchomienie. Jestem z powrotem. Moi widzowie, ten oto gaźnik za cholerę nie chce pracować poprawnie. Ja to już robiłem na różne sposoby, kombinowałem tak, tak, tak. Wyciągałem go, wkładałem go i w pilarce już jest ten gaźnik, co był. No bo dlaczego jest ten, co był? No bo też to jest chińska pilarka i zawsze może ulec jakiejś tam usterce, jakiejś tam nieprawidłowej pracy, coś może jakiś wężyk pod ciśnieniem może zeskoczyć, można tego nie zauważyć, bo już jest ciemno, jak widzicie. I co moi widzowie, na tym gaźniku nowym, który wyciągnąłem przed chwilą z woreczka, tak to jest opisane, zobaczcie. Także jak kupujecie swojego naka, to sprawdźcie, czy na pewno macie gaźnik Walbro. On nie był tani, to jest AOW, a gaźnik jest mianowicie taki. I tyle w tym wszystkim fajnego. Mimo że ten gaźnik jest jakoś tam fajnie wykonany, ja go przywrócę do ustawień fabrycznych. On w ogóle nie chce pracować. On w ogóle nie podaje paliwa z 3L. Ja nie będę dochodził, co w nim jest. Mam to gdzieś, co mnie to interesuje. Po prostu go odsyłam, domagam się następnego gaźnika lub po prostu tego odsyłam, reklamuję, a zamawiam już pojutrze, albo jutro nawet po prostu drugi. Jakby to zrobić, ustawię te śruby więcej jak były, one były mniej więcej po obrocie. To ja też tak dam ładnie po obrocie. Ja ten gaźnik zainstalowałem, nie pozostawiałem nad nim żadnych takich śladów użytkowania. Po prostu odsyłam. A ustawię tyle o ile po obrocie, półtorej, trochę o. I ten gaźnik niestety muszę oddać. Tutaj na tym gaźniku, który jest pilarka, normalnie uruchamia się, dodaje gazu, pilarka normalnie pracuje, ona nieźle pracuje, wszystko jest ok, tylko jest taki moment, że na po prostu dosłownie 20 odpaleń, raptem coś się dzieje i ona nie chce odpalić. I podejrzewam, to jest gaźnik, no bo w silniku jest naprawdę wszystko ok. No i po założeniu, a ten gaźnik po prostu wyrzuciłem kiedyś z innej pilarki i on tu jest tak właśnie z doskoku. Mówię, założę inny gaźnik, dobry gaźnik, mówię, niby tam Walbro miał przyjść, nie przyszedł, już nie przyszedł Walbro, tylko przyszedł właśnie coś takiego. Jeszcze wam raz to pokażę z bliska. No i ten gaźnik, no nie pracuje. Pilarka chodzi tylko tyle, znaczy silnik pilarki, ile ma paliwa, czyli no jakby to wam powiedzieć.
Opisać tak szybciutko. Silnik pracuje tylko tyle, ile mu podacie paliwa ze strzykawki. Możecie paliwo podać ze strzykawki tutaj do gardzieli, możecie podać paliwo ze strzykawki tutaj do przewodu impulsowego. Przy okazji sprawdzacie jego drożność. Pilarka Wam odpala i gaśnie. Jeżeli zaciągnięcie ssanie, to pilarka pracuje na ssaniu, tylko i wyłącznie na ssaniu. Jeżeli tylko otworzycie zawór motylkowy ssania, automatycznie pilarka gaśnie. Jakbyście ustawili wkrętu R, silnik nie dostaje paliwa. Także co mówimy gaźnikowi? Do widzenia!